Zaraz będę normalnie jeździł czołgiem chyba tutaj w G T A sześć. Jak mi ten gimbal będzie tak irytował. Ja nigdy nie grałem w G T A. Witam gracza, dobry, dobry, witam. Dobry. Działa streamek, udało się odpalić na szczęście znowu. Siema dla widzów. Ja się przy komputerze jeszcze siedzę, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok, ale chyba ok, co? Chyba gites. To będzie prasował? A ja prasowałem trochę. Troszkę prasowałem. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę ten internet będzie lepiej działał niż ostatnio. Oby, ale zobaczymy. Zobaczymy. Dopiero gdzieś tam o chyba szesnastej mam jakieś akcje dziejące się konkretne, więc mówię, dobra, odpalę streama dla widza. Coś podziałamy, pochodzimy. Pogoda dzisiaj trochę lepsza, trochę słoneczka jest, może jakiś basen będzie skakany, coś ogarniemy. Już mieliśmy grać w Lola niby, ale mówię, nie no, ile mogę w Lola grać, kurde. Można by coś z widzem posiedzieć, co? O, ty, czemu to jest widać?
A i dawaj Chinka, no nie mów, że Chinka się jeszcze nie obudziła, ty gdzie jest Chinka?
O, ty, źle, o kurde, czekajcie, za, źle zamontowane. Chwila. To jest źle zamontowane trochę chyba, co? Odpalaj ligę. Kurczę, no tam no jest opcja w sobie, żebym poszedł grać w ligę. Nie wiem, trochę słabo się streamuje Lola tutaj, wiecie? Jakby mamy, wiecie, no, czekaj, no tam mam. Pokażę wam, jak to wygląda. Jakby tutaj mamy pokój z tym, z komputerem. No i wiecie, jest ten, jeden, jeden tego, jeden monitor. Czatu się nie da zobaczyć, więc no, tak średnio, kurde. Gra się gra ok, ale no i też jak, są, jak jest ten gaming room, to tam wiecie, jest dziesięć osób, każdy gada, więc też jest taki kurde chaos po prostu, nie? Kabelki ładnie ułożone. A, no bo tutaj jest, no internet jest puszczony. Tak o, tak o. W budynku po lewej nie ma dachu. No tam jest taki ten, taki, no taki balkon. Otwarty, no. No wiesz, no tutaj bardzo rzadko pada, nie? Śniegu jako takiego nie ma. Jakby gość nam mówił, że w Atenach był w tamtym roku dosłownie chyba, chyba pięć dni był śnieg. I to było w ogóle bardzo wielkie wydarzenie w Grecji, w Atenach, że było, że było tego, że był śnieg. I no, że całe jakby miasto zostało sparaliżowane, no bo wiecie, tam nie ma w ogóle jakichś takich, wiesz, jakby jak są w Polsce, jak jest śnieg, no to trzeba odśnieżać, co nie? A oni tutaj w Grecji czegoś takiego w ogóle nie posiadają, stary. Albo w ogóle nie mają y, pługów, tak, nie mają pługów. I jeszcze tego, i jeszcze... Aha, nie ma w ogóle, wiesz, y, opon zimowych. Kompletnie nie mają czegoś takiego, nie? Więc jak po prostu oblodziło, kurczę, tego drogę, albo śnieg zleciał, no to... To G G po prostu, G G. Chłopy siedziały w domach i nic, nic nie dało się zrobić. Po prostu paraliż miasta. Trochę posmarować tym sunscreenem. Chcecie oglądać, jak się smaruje sunscreenem? Nie dam wam. Dobra, smaruję się. Pamiętajcie, jak macie dużo słońca, nie tak jak w Polsce, się trzeba smarować, żeby się nie spalić. Ja się zawsze opalam na czerwono, kurde. Poka widok. Dobra, zajebiste quality. Dobrze to wygląda? Dałem za ten telefon trochę pieniędzy, kurde, więc lepiej, żeby to jakoś wyglądało. Do czego wrócę? Tutaj jest taki klimacik. To jest taka sytuacja. To telefon to jest ten Samsung S dwadzieścia dwa Ultra.
Tam z sześć koła czy coś takiego dałem. Lepiej, żeby kurczę oddawał. Dawajcie suby, żeby się zwróciło. Kobiety po dwudziestej drugiej cię zapraszałem do pokoju. Po co mi kobiety w pokoju? Kiedy jestem w jednym pokoju z Sylwanem i Makukiem. Mam dwóch pięknych chłopaków w pokoju, a ty chcesz jakieś kobiety sprowadzać. Po co nam kobiety w ogóle? Co to, jesteś niepoważny? Po co mi to? Komputer jeszcze mamy, lodówkę mamy nawet. Po co mi kobieta? Parówa party, dokładnie tak. Ktoś sprzątać musi. No, przychodzą sprzątaczki. Jest tutaj taka, jest jakby obsługa tego obiektu. Także no, to ewentualnie po to możemy kobiety zapraszać. A tak to chłopaki wystarczą. Ruszanie cycami, a potrafię. Chociaż nie wiem, czym teraz to zrobił, czekaj. Dobra, pokażę wam widoki, bo chcę widz zobaczyć, a ja zobaczę, bo teraz bez siłowni to nie wiem. A nie, chyba. O, czekaj. E, dobra, coś jest. Coś się dzieje. Dobra, czekaj, spróbuję. Czekaj. Widać to? O kurwa, no i chuj, no i cześć. No co jest z tym sprzętem za zrogowaciałem, ty? Dobra, nie wytrzymam moich cyców. Czemu to się tak przewraca, no? No kurwa. Nie no, ta Chinka mi wcisnęła jakiś szmelc, kurcza, niedziałający. Czemu to leci? No nie rozumiem tego. Czemu to się przewraca, stary? Rozła- nie, ma trzy kreski, jest... Dobrze jest naładowany. No nie wiem, o co chodzi. Czy ja to może trzeba jakoś zlokować, kurde. Czekaj, to są jakieś plus, minus. Idziemy na spacer. Oj, chyba są problemy z internetem. No i, no i lagi. Jak może mogą być lagi w tym miejscu? To jest niemożliwe. Chinka, czemu niekiedy, niekiedy mi to prze, przewraca mi to niekiedy, ten gimbal. Przydaje mi go w pionie.
A, to nie wiem czemu.
Nie wiem, raz...
Ty, gramy w piątkę, skoro już jesteś? Ja bola patnastka się tam eko.
Raz na... Może być. No, nieważne. I tak mi tutaj nie ten... Wywala.
Dobra, widzowie, powiedzcie, może bym zagrał.
E, to Astera, Astera mogę zawołać tutaj. Dobra, idę w tamto miejsce, gdzie byłem wcześniej. Tutaj wieje. Dobra, no nie jestem, mogę tylko w jednym miejscu siedzieć, kurczę. Trochę lipa, no. No ale taki internet. Także jedyne, co mogę robić, to siedzieć na dupie i zgadać z wami. Nic wam nie mogę pokazać. Kijowo. No, taki mamy klimat. Pojechałem do Grecji, żeby coś wam pokazać i co? I gówno. Siedzę na miejscu. Siedzę na dupie po prostu jak w domu. Takie to życie. To ja zastanawiam się, jakbym się przełączył na swój internet, w sumie ten roamingowy. Myślicie, że to by, to by było dobre? Może to by było dobre. W Grecji wszystko jest biało-niebieskie jak mapa z Overwatcha. E, no tutaj nie mamy jakiegoś takiego za bardzo biało-niebieskiego, ale jakbym poszedł na, na miasto, że tak powiem, się przeszedł, to, to jest biało-niebiesko, no. Bardzo jest biało-niebiesko. Fajny klimacik, ładnie to wygląda, ta architektura. Kiedy skakanie do wody, to no dajcie z pięćdziesiąt subów i skaczę, co wy na to? Kładę kamerę na murek i, i lecę. Tylko musiałem gacie zmienić. Za pięćdziesiąt to w ubraniach? A dobra, mógłbym w ubraniach w sumie. Też by poszło. Dobra, to nawet mogę bez przebierania się. Nie no, bez gaci to nie, bo to będzie banicja. Nie, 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 nie. <laughs> Tylko trzy dni? A no, w sumie trzy dni było ostatnio, no. Nie no, teraz to bym dostał za ty na tydzień bym dostał chyba. Albo dwa tygodnie może nawet. To nie warto za pięćdziesiąt subów. No nie, bo to jest taki ten, taki joystick mały. Pip. To można go kręcić. A czekaj, a ciekawe, czy trzysta sześćdziesiąt mogę zrobić. Dobra, test. E, blokuje się tutaj.
To znowu ja. Ale do tego sto osiemdziesiąt można zrobić, niestety. No ty k***o. Przepraszam, poniosło mnie. No nie, no to jest mega irytujące. Co to ma być? No czemu to leci? Plany na dzisiaj, no... Powinienem w LoL'a teraz grać z moją drużyną, ale siedzę z wami. I później robimy tego. Później robimy gr... na Czechy. Mamy jakby challenge. Mam też w planach roz... ten gimbal i do śmieci go p***ać. No ale trzeba chyba na Instagramie streamie odpalić. Ale łydas. No ja mam, łydy mam dobre akurat. Pada to mięcho. Widzisz to? Dwa. Pyk. Gościu. G T A sześć. Ty, właśnie. A propos G T A. Zaraz będę normalnie jeździł czołgiem chyba tutaj k***a, w G T A sześć. Jak mi ten gimbal będzie tak irytował. Ja nigdy nie grałem w G T A. Czy nigdy żadnego G T A nie przeszedł? O kur... Tak zawiało, że się ten baner przewrócił. Może w presezonie bym zagrał sobie w G T A wszystkie po kolei. Co wy na to? Go od jedynki? No nie, no może od, od jedynki to nie, ale, ale ja nigdy nie grałem... No nie wiem, jakieś Vice City nawet nie grałem. Jest warto po kolei? Nie. <laughs> Czemu mam, muszę mieć taki duży sprzęt? Ja cię sunę. Czemu mój sprzęt jest taki ogromny? Ty, mogę zoomować. Ja ale mogę zoomować. Kurwa, czemu ja po trzech godzinach streamowania się dowiaduję, że ja mogę zooma robić? Go pierdyla. Czemu mi nikt nie powiedział zoomuj? To tyle streamuję dla was, a wy nie, nie mówicie, że mogę zoomować. Niepoważni jesteście. A mogę tutaj też zoomować? Pana to człowiek. Jedna koleżanka tam zmieniła stanik normalnie. Miała czerwony chyba wcześniej. I my to przegapiliśmy? W oknie się odbijało? A, o kurczę. Ale jest nakładany sunscreen, kurczę, dobrze dziewczyno, dbaj o siebie. O to chodzi. Odwróć? Nie, no bo tutaj będą... Nie, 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 później będą jakieś problemy. Ja zerknąć mogę. Nic nie będzie? Nie powiecie nikomu? Ty, co się dzieje? Jedna dziewczyna drugą smaruje normalnie. Jo pierdyle. Jaki to jest content. A dobra, już dziewczyny skończyły, to wam mogę pokazać. Patrzcie. Teraz już są wysmarowane, mogę pokazać. O, pozdrawiam. Dzięki. Też się pozdrawiam. Jak wrócę do Polski, to... Dziwnie bez dreadów. O, to często słyszę na żywo. Że kurde, nie, bez dreadów nie poznają ludzie. I dobrze, nie podchodźcie do mnie na żywo. Witam zawodnika. Potrzebujecie w moim składzie.
Co, idziemy wpierdalać?
Też, ale najpierw musimy skoczyć do basenu.
Nie, stary, no zaraz i tak idziemy nad morze. No ja za mniej niż tysiąc nie skakuję.
<laughs> No to słyszeliście. Ceni się. Ty, no, y, Chinka dostała ile? Chince dali sześćset złotych.
No, łącznie więcej.
Łącznie więcej, żeby skakała do basenu. Chyba że może ja dostałem jakieś donaty, kurde, tylko ja nie, ja nie słyszę donate'ów w ogóle jakby. Nie mam tutaj podpiętych.
Dobra, wskoczymy, ale po challenge'u, jak wygramy.
Po challenge'u?
Jak wygramy, to skaczemy.
No nie, no to challenge jest za, kurde, tam, za długo czasu.
Czy ja jestem czołgiem? Jak będzie trzeba coś staranować, to z wielką przyjemnością. Ej, niefortunny kadr chyba, tak mi się wydaje, bo to jest to, na strasznie ulanego wyglądam. Nie, żebym nie był ulany, ale... No nie, no bo patrz, jak zrobię tak? No to jest zupełnie inaczej.
Wszystko magia kamery.
Tak, tak, tak. Ale mam w tym momencie tak w***ne, że... Siema widzowie. Uhuhu, Damian. Chodzi się na siłownię, co? A weź jeszcze dupę pokaż. Nie, no nie powiedziałem tego, nie, nie powiedziałem tego.
No. Okej, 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 go, go, go.
Just for the ladies. They're trying not to be wet.
Szpaner. Dobra, Damian, pokaż mu, jak się skacze! Zajebiście skoczyłeś! Super skoczyłeś, Damian, super robota. A teraz chodź, dobra, idę zjeść coś. Whatever, dobra, skoczył już, chodźcie na jedzenie.